W ostatnim czasie doświadczamy dużych zmian na rynku energii elektrycznej. Tak dynamiczna sytuacja może budzić niepokój. Wzrost kosztów wytwarzania energii, pandemia i wojna w Ukrainie sprawiły, że firmy muszą poradzić sobie z gwałtownymi wahaniami i podwyżkami cen. Rynek nie jest stabilny, dlatego tak ważna jest współpraca z wiarygodnym sprzedawcą energii. Takim, który dobrze orientuje się w sytuacji rynkowej i nie stosuje polityki ukrytych kosztów. Reprezentuję firmę, która należy do grupy E.ON. Jesteśmy obecni w 15 krajach, gdzie obsługujemy ponad 53 miliony klientów. Na rynku polskim działamy od ponad 20 lat. Posiadamy certyfikat sprzedawcy energii Towarzystwa Obrotu Energią. Wypełnij formularz kontaktowy, porozmawiajmy o aktualnych potrzebach Twojej firmy. Nasz zespół odpowie na Twoje pytania i doradzi właściwe rozwiązanie. Przygotujemy ofertę na podstawie profilu zużycia Twojej firmy. Proces zmiany sprzedawcy energii przeprowadzimy kompleksowo w Twoim imieniu. Zapraszam do współpracy.